Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Jakiś czas temu byłam w sklepie, który się nazywa TEDI i znalazłam dużo ciekawych rzeczy. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy haul. Będzie to tradycyjnie haul z siaty. Będę wyciągała rzeczy, które udało mi się tam upolować. Jeżeli nie byliście w Tedim, to serdecznie Was zachęcam, żeby tam się wybrać. Jeżeli na przykład organizujecie jakąś tematyczną imprezę, bo na pewno wszystko, czego potrzebujecie, tam znajdziecie. Halloween, Święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc, no warto jest się tam wybrać. Przede wszystkim urodziny. To jest cała wręcz alejka rzeczy na urodziny. Cała ściana balonów, świeczek, jakichś banerów, no wszystko w tych internetowych sklepach imprezowych, jak szukacie, to tam jest taniej. Ale na przykład uważam, że TEDI jest droższy niż Action, mimo że kiedyś myślałam odwrotnie, a byłam jakiś czas temu, jak wiecie, w Action i wydaje mi się, że w Action jest taniej. Znaczy wydaje mi się, na pewno jest taniej, bo byłam w miarę na świeżo z porównywaniem tych cen. Ale nie wszystko jest takie same, można coś tam poszperać, poszukać. Ja wybrałam się z myślą o urodzinach, bo będziemy mieć niedługo wspaniałą okazję do świętowania i znalazłam, słuchajcie, szampana. Szampana z unicornem, szampana dla dzieci o smaku jabłkowym. Oczywiście jest to szampan, sprawdzam tylko, czy mam ostrość, bezalkoholowy. I myślę, że świetna sprawa, bo też taki miły dodatek. Ja nie widziałam w żadnym takim dyskoncie, to było Biedronka, Lidl i tak dalej, z unicornem, więc to jest zawsze coś ekstra. Szampana. Mamy taką ekstra szarfę, no rewelacyjna jest ta szarfa. Wiedziałam, że muszę ją wziąć od razu. dziesięć złotych. Szarfa yy, urodzinowa, ale były różne inne. Na przykład jak organizujecie panieński dziewczyny komuś, jakiejś swojej przyjaciółce, to musicie tam koniecznie pójść, bo na panieński było tyle rzeczy, że ho, ho i jeszcze trochę, naprawdę, i szarfy, i te korony, i jakieś tam słomki, kubki, talerzyki, banery, no naprawdę wszystko tam jest. Więc wydaje mi się, że dziesięć złotych to jest spoko cena. No nie wiem jak po rozpakowaniu, bo to będzie też taki dodatek do prezentu, więc nie chcę teraz go napoczynać. Natomiast tak czy siak jest to fajny akcent. Warto tam jest się wybrać. Jeżeli chodzi o takie akcenty, to jeszcze świeczki przeróżne, słuchajcie, no po prostu każdy numer, jaki sobie wyobrazicie, każdy kolor, w kropki, w paski, złote, niezłote, brokatowe, no każde, dosłownie każde, więc e, polecam. E, pięć złotych jedna świeczka. No to taka cena. Ok. Jest to również mnóstwo bidonów. Ja akurat znalazłam taki z arbuzami za, już wam mówię, piętnaście złotych.
On ma tutaj taki szeroki dzióbek, no taki bidon do wody. Ale były z cytrynkami, z arbuzami, no z jakimiś tam psimi patrolami. I wszystko, na co ten TEDI ma obecnie licencję. No bo nie na każdego bohatera ma licencję, no ale tam na pewno Psi Patrol był. No wiem, że mnóstwo dzieci kocha Psi Patrol, więc na pewno to będzie miły akcent. Zmywaki, ale tylko jedne. <laughs> Nie mogłam się oprzeć, bo to jest taki zmywak za pięć złotych, dwie sztuki, który ma z jednej strony powierzchnię taką czyszczącą, a z drugiej polerującą i to jest taka trochę szmatka jak Magic Sponge, coś takiego. I pięć złotych za dwa zmywaki. Myślę, że do mojej kolekcji <laughs> to się przyda. Do tego karteczki pięć złotych. Takie karteczki, żeby sobie zaznaczyć w książce, tam dla dzieci do szkoły, na której obecnie stronie tam jesteś, czy tam co, jak czytasz, czy tam jakieś zadania rozwiązujesz, co jest zrobione i tak dalej. Serwetki wzięłam w Tedim. Nie wiem czemu, ale cały czas chcę powiedzieć w Pepco. <laughs> Mam nadzieję, że się nie pomylę. W Tedim znalazłam um, serwetki. I serwetki moim zdaniem w Tedim nie są takie tanie, bo ja znalazłam wszystkie serwetki po pięć złotych, ale większość z tych serwetek kosztuje siedem złotych albo piętnaście złotych, albo dziesięć złotych, więc no w Pepco zdecydowanie lepiej jest kupić takie serwetki. No ale tak, pięć złotych, takie lila kolor. Tutaj mamy kwiatuszki, też piątkę, no i kropeczki piątkę, a takie białe w granatowe kropki dziesięć. No więc trudno, będziemy mieć różowe. Cóż poradzić. Znalazłam jeszcze bardzo fajne zakreślacze. Dzieci kochają takie rzeczy. Słuchajcie, dzieci po prostu uwielbiają kredki, zakreślacze, notesiki, karteczki. To jest dla nich najlepszy prezent. Za pięć złotych takie mm, zakreślacze. Dlaczego ja, ja nie mam tej ostrości, czy mi się wydaje? Takie zakreślacze, cukiereczki. W różnych kolorach. No i taki dodatek do prezentu. Fajna sprawa. Również znalazłam za pięć złotych trzy takie unicornowe, chciałam powiedzieć, długopisy z jednorożcem. I to są takie długopisy, które mają tutaj do zmazywania końcówkę, więc jak coś tam się nie uda, to można to zmazać. To też jakiś bajer. pięć złotych za trzy. No, myślę, że spoko. Następnie mamy jeszcze tutaj takie rzeczy jak słomki. Papierowe słomki za pięć złotych. Papierowe słomki akurat No, myślę, że to jest taka cena w porządku. Chociaż wydaje mi się, że w Pepco w papierowe słomki są, jest ich więcej trochę w takiej cenie, ale nie jestem pewna, bo już teraz dokładnie nie pamiętam, dawno nie kupiłam takich, kupowałam takich słomek, ale one też właśnie będą nam potrzebne na imprezę. I były też słomki plastikowe, były też takie słomki, które można, wiecie co, na przykład dodać do tych kubków z Pepco. Zresztą ja mam ten kubek, taki kubek z taką blokadą jest ta słomka i one tam występowały osobno, więc można taki jakby zapas kupić takich słomek. Były szklane słomki, plastikowe z taką szczoteczką, też za pięć złotych, także no, można tam coś znaleźć ciekawego. Żelki. Na to też jest zawsze szał, na te żelki. Więc wzięłam jedno opakowanie. Jeżeli na przykład organizujecie jakąś imprezę, czy wasze dziecko ma urodziny i chce klasie rozdać, to myślę, że to też jest fajny pomysł, żeby wszystkim dzieciom to można z łatwością oderwać. Do tego wzięłam plastry za pięć złotych. No te plastry też tak powiem Wam, że o pięć, dziesięć, piętnaście, nawet za dwadzieścia widziałam, ale to takie większe. Wzięłam takie plastry w piratki. No wiadomo, plasterki leczą, to jest najważniejsze. Czasami oczywiście. I nerdsy. Dzieci mają obsesję na tym punkcie i to jest w ogóle jakieś takie wielkie opakowanie, bo ja na początku myślałam, że to są paczki, ale okazuje się, że to jest wielkie opakowanie za piętnaście złotych. No ale to zawsze jakiś tam dodatek, jak do kogoś idziemy, możemy stworzyć taki zestaw prezentowy, na przykład chociażby takie mm, żelki, nie wiem, to są takie cukierki, bidon i karteczki. O, na przykład, bo takie długopisy, karteczki i zakreślacze. Mówię Wam, dzieci kochają coś takiego, więc y, pamiętajcie, szczególnie dziewczynki. Karteczki, zakreślacze, one się tym wymieniają. Chciałam Wam jeszcze z bliska pokazać, jak to wygląda. No, nie jest to może najlepiej wykonane, ale za dziesięć złotych taka szarfa. To jest moim zdaniem spoko cena. Ten bidon też jest ok. Ma tutaj jeszcze taką rączkę do trzymania, czy tam do powieszenia. Nie wiem, czy można go mieć w zmywarce, bo tego nie sprawdziłam. To są te mazaki, karteczki, te zmywaki też. Oraz szampan. No fajnie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Miły dodatek. Tutaj jeszcze mamy te plastry z piratami.
Nerdsy, słomki, no i te świeczki. Świeczki są akurat bardzo dobrze zrobione, moim zdaniem. Serwetki, no wszystko widzieliście. Ja zaraz uciekam do teatru z dzieciakami, więc to jest taki mój outfit of the day. Mam na sobie spodenki czarne, one są trochę z wyższym stanem, można oczywiście tak tutaj to wszystko schować, <laughs> no ale, ale nie trzeba. I bluzkę do tego założę jakieś może baleriny. Chcemy z dzieciakami dzisiaj właśnie pójść do teatru, może jakąś marynarkę na to narzucę. Jest ładna pogoda, ale nie aż tak parno, więc myślę, że mój strój jest w porządku. Będzie w porządku. A później jeszcze obiecaliśmy, że pójdziemy z nimi na lody po tym teatrzyku. Myślę, że nie będzie za późno. No i zjemy sobie jakiś obiad, jakąś, nie wiem, kolację pewnie już prędzej, bo dzieci zjadły obiad w szkole i w przedszkolu. No i powoli tak się zaczynamy, słuchajcie, szykować do wakacji, bo już za chwilę kończy się rok szkolny i zaczyna się przerwa letnia. Nie wiem, czy macie już jakieś plany na wakacje, dajcie znać. Niektóre osoby już planują wakacje na poprzednich wakacjach, bo zawsze jak jeżdżę nad morze, to są takie klientki, które rezerwują już na następny rok. Ale najczęściej no to jakoś grudzień, styczeń. Chyba ja jestem typem osoby, która później rezerwuje te wakacje, no nie z takim dużym wyprzedzeniem. Także no, jeszcze mamy już jakieś plany, ale nie całe wakacje mamy zapełnione, więc chętnie posłucham jakichś Waszych sugestii. Jeżeli macie jakieś propozycje, to dajcie znać, bo czasami to są takie nieoczywiste miejsca, które mogą być bardzo fajne, a jest dużo też super miejscówek w Polsce, no bo każdy zawsze myśli o zagranicy, a w Polsce mamy naprawdę piękne miejsca, piękne miasteczka, piękne zakątki i warto jest o tym pamiętać przy organizacji wakacji, żeby coś jednak w Polsce zobaczyć, coś pokazać dzieciom, coś pozwiedzać, bo jest co zwiedzać i tego się trzymajmy. No dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia.